Witam bardzo serdecznie na moim kanale, na którym będę dzielił się moimi opiniami na temat poszczególnych filmów oraz seriali. Może kiedyś pojawią się jakieś gry albo książki, ale z książkami to bym nie przesadzał, bo to trzeba umieć czytać, to jest dużo literek i słów, ciężka sprawa, więc nie przesadzajmy. Ja jestem zwykłym, przeciętnym widzem i z tej perspektywy będę oceniał poszczególne dzieła. Nie jestem żadnym filmoznawcą, ani żadnym wybitnym koneserem. No ale komentuję, bo skoro w Polsce można robić filmy nie umiejąc ich robić, to dlaczego by nie komentować bez umiejętności ich komentowania? Yy, jako pierwszy film będę oceniał no, epicko brzmiący Igrzyska Śmierci, Balladę Ptaków i Węży, no ponieważ to właśnie ostatnio oglądałem. Wiem, taka dzika, zaskakująca kolejność. Yy, na wstępie muszę zaznaczyć, że nie czytałem książek z serii, yy, także nie oglądałem poprzednich filmów. Yy, nie licząc zwiastunów i takich drobnych urywek, yy, kojarzę tylko to z filmów, że występowała tam taka aktorka, która została obudzona na statku kosmicznym w takim innym filmie przez Star-Lorda i się zdenerwowała, ale na końcu się kochali. O, to to kojarzę. A nie, jeszcze kojarzę to, że w poprzednich filmach się gonili, zabijali, chowali przed sobą, krzyczeli na siebie, więc takie przedszkole. Tylko że to były tereny bardziej takie dzikie, więc przedszkole w plenerze, taki plac zabaw. O, coś w tym stylu. No ale to moim zdaniem dobrze, że nie oglądałem poprzednich filmów, bo nie będę porównywał, że ach, kurde, kiedyś to były dobre filmy, nie to co teraz. To wprowadzając do fabuły, film opowiada taką historię o niejakim panie Snow. Nie wypowiem jego imienia, bo to jest zbyt skomplikowane. No i to imię ma znaczenie, bo tam się w filmie do tego odwołują. No i też ważny jest w sumie w stosunku chyba do koloru włosów, bo widziałem, że ten aktor ma inny kolor włosów niż w filmie normalnie, w życiu. No i co ciekawe, ta stylistyka aktora jest interesująca, bo w pewnym momencie wygląda jak taki znany amerykański raper na literę E. Jeżeli chodzi o tego pana Snowa, to on jest synem takiego sławnego generała, który już nie żyje. Jego mama też nie żyje, ale nie było powiedziane, kim ona jest. On mieszka razem z jego siostrą i babcią. One akurat żyją. No i gdzie oni mieszkają? Oni mieszkają w tym świecie, w tym państwie, w takiej elitarnej części, która się nazywa Kapitol. I w tym Kapitolu mieszka taka elita, rasa panów, taka śmietanka towarzyska. Tam pewnie są głównie politycy, uczeni, tam są szkoły, uniwersytety. Ten Snow się tam uczy z bogatymi dzieciakami.
Poza Kapitolem, nie, nie wiem, czy to tam w obrębach, jak to jest ułożone, bo za bardzo tego nie pokazują, nie mówią, istnieją dystrykty, które tak moim zdaniem przypominają trochę takie obozy pracy, trochę obozy śmierci, wiecie, tam jest, są fabryki, kopalnie, tam jest problem głodu, praca w bardzo ciężkich warunkach, ale no właśnie nie do końca tak jest, bo ja myślałem, że to są bardziej obozy śmierci, czyli tam jest po prostu mordor, rzeźnia, popiół, brud, ogień, tam się nie da stamtąd wyjść inaczej niż przez czarny foliowy worek, a jednak okazuje się, że oni mogą wychodzić w zupełnie inne miejsca. Ja nie będę spoilerował dokładnie jakie, no ale to zmienia mu postać rzeczy patrzenia na ten film moim zdaniem i na to, jak oni tam mieli, bo skoro mogli wychodzić w takie miejsca, to to mi przypomina sytuację bardziej ludzi w aktualnych czasach niż w takich typowych obozach jakby to pracy, czy nie wiem, śmierci. Jeżeli chodzi o ten świat, to moim zdaniem jest bardzo mało go pokazane. Nie do końca wiemy, jak on w całości funkcjonuje. Bardziej o tym świecie mówią. No to jest trochę wada tego filmu, że tu jest bardzo dużo ekspozycji i gadania właśnie, jak ten świat wygląda. Wspomina się o jakichś rebeliantach, rebelii. Nie za bardzo widać, co oni robią, jak oni działają, jak wygląda ten świat wokół tego Kapitolu, czy tam poza tymi Igrzyskami Śmierci. Bardzo mało tego widać. Ale to nie jest tak, że to przeszkadza w odbiorze filmu, bo wszystko idzie zrozumieć, dlatego że najważniejsze w tym filmie, jak pewnie obstawiam, że w poprzednich filmach też są Igrzyska Śmierci, więc wielokrotnie w filmach jest mówione, co to są te Igrzyska Śmierci, po co one są, jaka jest ich filozofia, moralność i wielokrotnie bohaterzy będą ten temat rozkminiać. I ten temat będzie rozkminiany ogólnie w filmie bardzo wiele razy. Co do reszty fabuły, to pan Snow ma problemy z pieniędzmi, no i takim, a nie innym zbiegiem okoliczności trafia na Królewnę Śnieżkę, a to znaczy Lucy, no tą aktorkę, która gra Królewnę Śnieżkę, no i z nią musi się zmierzyć z problemem Igrzysk Śmierci. Każdy będzie się tam w różnej formie musiało z tym zmierzyć. No jeżeli chodzi o scenariusz filmu, czyli on to jakby fabułę, historię, te sceny, jak to jest napisane, no to jest to naprawdę dobrze zrobione, jest to logiczne, wynika wszystko z siebie, nie ma głupich zbiegów okoliczności, yy, głupich jakichś tam wypadków, że widać, że scenarzyści idą po najmniejszej linii oporu, naprawdę spoko się to ogląda, no ale też ciężko się dziwić, no skoro film opiera się na książce, która jest bestsellerem, która, którą czytają miliony ludzi, która musi być przynajmniej średnia, jak nie jest super dobra, no to mając tyle materiału źródłowego, no musieli zrobić jakiś w miarę sensowny scenariusz. No i to tak naprawdę wyszło. Ja nie powiem, że scenariusz jest idealny i cały czas jest super, bo w filmie moim zdaniem, co też jest bardzo dziwne, same tytułowe Igrzyska Śmierci wyszły tak średnio. Ogólnie te wszystkie akcje na arenie, Te walki, te ucieczki, te chowanie się przed przeciwnikami, ta, ta próba stworzenia jakiejś pułapki, pokonania innych, to wygląda naprawdę słabo. Ten scenariusz w tym y, miejscu wygląda, jakby był w ogóle nieprzemyślany, w ogóle by nie było pomysłu na to. To wygląda tak, jakby dzieci we mgle się goniły i biły patykami. Naprawdę to słabo wygląda. Ja bym powiedział, to jest też tak sztucznie, tam trochę nadają wielu scenom takiej patetyczności, a w rzeczywistości to naprawdę jest nudne, to się źle ogląda. I moim zdaniem, ja sugeruję, że w tym filmie dużo lepszym rozwiązaniem by było, fakt, te rozwiązanie, które ja proponuję, by wymuszało na twórcach, żeby musieli zrobić trochę inne motywy i pozmieniać niektóre części filmu, ale ja bym zrobił balladę o tygrysach i lwach. Naprawdę powiem wam, niektóre tam pewnie sceny trzeba by było zmienić, historię, ale no uwierzcie mi, robiłoby to robotę i nadawałoby naprawdę tym scenom na arenie akcji. Naprawdę wtedy by się działo dużo i bardziej intrygująco by było. Byłaby naprawdę niezła zadyma i to by się dużo lepiej oglądało. Co do scenariusza, to też kolejnym problemem jest długość filmu. No i niestety, ale film jest na tyle długi, że chociaż to fajna przygodówka, ma super materiał źródłowy, jest ciekawa, są interesujące postacie, a przynajmniej jedna, czy tam dwie, to i tak czuć długość filmu i zmęczenie. Bo no od razu mówię, to nie jest Avatar dwa, gdzie siedzisz sześćdziesiątą godzinę przed ekranem i pytasz, kiedy skończy się dwudziesta bitwa na trzydziestej wyspie. No to nie jest tak źle znowu. Wiadomo, oni chcieli przełożyć książkę na film jak najdokładniej, zawrzeć całą historię. No ale czy nie wiem, czy był potrzebny ten podział filmu na trzy części, bo każda z tych części tak jakby ma własne wprowadzenie, rozwinięcie i zakończenie. I kolejna część znowu ma własne wprowadzenie, rozwinięcie i zakończenie. I strasznie tempo tego całego filmu siada. Te, wiecie, w książce to jest trochę inaczej, bo jak czytacie książkę, to macie jakieś wprowadzenie, macie jakiś wir akcji, macie później odpoczynek, macie jakieś rozmowy, znowu wir akcji. Ale książkę przeważnie czytacie przez kilka dni, jakby podchodzicie do niej stopniowo. A tutaj w filmie, jeżeli chcecie zawrzeć całą historię w dwie godziny, to nie możecie tego tak przedłużać. No i też w filmie problemem jest to, że się pojawia bardzo dużo gadania, patrzenia na siebie, wzdychania. Jest bardzo dużo scen wokalnych. Ogólnie momentami to bardziej przypomina musical niż jakikolwiek film przygodowy. I nie wszystkim będzie to podchodziło. Ja uważam, że tego śpiewania miejscami było naprawdę za dużo. Nawet nie chcę spoilerować, ale w pewnym momencie filmu pewna osoba się też do tego ustosunkuje. <laughs> Yy, Tutaj kolejną rzeczą właśnie są bohaterzy, postacie. Powiem tak, najfajniejszą postacią, najciekawszą postacią jest właśnie pan Snow. Super napisana postać, najciekawsza, kibicujesz mu, ukazana jest wielowymiarowo, widzisz, z jakimi problemami yy, tak naprawdę życia w tym uniwersum staje nasz bohater yy, i naprawdę są to problemy no, dotyczące takiej, takich poważnych tematów i ogląda się to mega. I na, na wszystko, co dotyczy tego aktora, jest tak naprawdę, aktora, bohatera, jest naprawdę ciekawe. No i boha- aktor też super to zagrał, że naprawdę widać, yy, że przyłożył się do tej postaci, chciał i ogląda się to dobrze. Drugą takim, taką postacią, takim bohaterem, który się wyróżnia, to jest organizatorka igrzysk i ona też jest bardzo ciekawa, dlatego że ona jest, nie jest takim typowym złolem, jest, powiedziałbym, takim złolem, ale takim przypominającym zło, złym naukowcem, ale takim e, opartym na takiej zimnej logice, na nauce, na faktach. Ma dobrą argumentację, ma bardzo taką charyzmę wielką w sobie, taka jest poważna, ale powiedziałbym, że właśnie nie jest przesadzona, nie jest taka sztuczna, jak w wielu filmach przygodowych wrogowie czy źli przeciwnicy. No to jest, wiecie, taka bardzo, ja bym powiedział, realna postać. Bardzo realnie y, wygląda i się prezentuje. Co do reszty postaci, to powiem tak. Ja mam problem, dlatego że ja znam aktorkę, która gra Lucy Gray i ja jej za bardzo nie lubię. Przez to, jak się wypowiada na temat Królewny Śnieżki, przez to, jak się zachowuje, jest trochę taka pretensjonalna, chamska. No ja wiem, że nie wolno tak oceniać e, bohaterki przez pryzmat aktorki, jak ona się zachowuje w prywatnym życiu, ale no po prostu ja jej od zawsze nie lubiłem. I tutaj też ona jest taka pretensjonalna, też zawsze ma takie problemy, takie wyrazy twarzy, które mnie bardziej irytują niż chcę, jakby czuję do niej współczucie, mogę się wczuć tak naprawdę w to, jakie ona ma pro- problemy, co ona przeżywa. Ona dużo śpiewa w tym filmie i moim zdaniem dużo lepszą jest wokalistką właśnie niż aktorką. I moim zdaniem lepiej, żeby śpiewa- została przy śpiewaniu niż e, przy graniu. No ja jej nie lubię, ale może wielu osobom się podobała, dla wielu ludzi może była neutralna, nie wiem. Dla mnie była taka średnia. Co do reszty bohaterów również się nie wyróżniają. Trochę tutaj dużo jest takich kiczowatych postaci, takich właśnie w tym Kapitolu, które są takie aż cringe'owo pokazane, że są lepsze od innych, że są takie, wiecie, arystokratyczne, szlachetne. Właśnie problem jest, że tu jest ogólnie, tak jak wcześniej mówiłem, dużo ekspozycji, dużo gadania, za mało pokazywania. I te postacie też wolałbym, żeby były pokazywane jakby w bardziej taki arystokratyczny, lepszy sposób, a nie żeby mówiły takie cringe'owe teksty i żeby chwaliły się, czy pokazywały, jakie są lepsze od innych. No, to słabo wygląda, mi się to nie podoba.
Y, Co do scenografii, ogólnie lokacji, no to jest ładnie, ale dużo lokacji się powtarza, ale też widziałem, że budżet nie był jakiś wybitny, więc można na to przymrużyć oko. Co do efektów specjalnych, to ani nie przeszkadzały, ani nie wbijały w fotel. Mm, taki standard, jak na ten budżet to chyba okej. Moim zdaniem to jest, podsumowując, fajna przygodówka. Yy, powiem szczerze, że ona jest bardzo zaskakująca, bo ja nie oglądałem poprzednich y, Igrzysk Śmierci, ale z tego, co widziałem te urywki, to było właśnie bardzo dużo walki, bitwy. A te Igrzyska Śmierci, tam też jest walka, bitwa, ale one nie są o tym, o czym wam się wydaje. One są bardziej nie właśnie o Igrzyskach Śmierci, one są właśnie bardziej o czymś innym. I to jest ciekawe. I moim zdaniem właśnie warto iść na te Igrzyska Śmierci dla pewnej tam postaci, która jest w tym filmie, która właśnie przechodzi taką pewną drogę, pewne problemy ma w swoim życiu i ona jest naprawdę ciekawa i dobrze się to ogląda. Właśnie dlatego warto iść na ten film. No to jest taka dystopia, ja bym powiedział, że taka bardzo delikatna. To widać, że to jest film dla młodzieży, że jeśli ktoś oczekuje, że będą tam jakieś brutalniejsze, mroczniejsze klimaty, to się zawiedzie, ale i tak uważam, że dla takiej młodzieżowej przygodówki, a szczególnie dlatego, że to nie jest taki oczywisty film i nie jest oczywiście o tym, o czym wam się wydaje, naprawdę warto ten film obejrzeć. I ja uważam, że takie sześć i pół, naciągane siedem na dziesięć, spokojnie można temu dać. Więc y, dzięki za wysłuchanie, no i do usłyszenia przy następnych recenzjach.